Hejka, dzisiaj z mamą będziemy malować jaja, tam mama już jest, tam maluje, widać. Tu mamy tak ładnie ustrojone, ja już zaczęłam trochę malować, no i będziemy zaczynać. Dobra, zaczęłam już. Będę pokazywać, jak ja maluję. Sobie tak ustawiłam, ale trochę widać koszyka. No bo nie mam jak inaczej ustawić, kurczę. Więc tylko tak mogłam, ale no... No chociaż tak trochę widzicie tego jaja. Dobra, lecimy. Najpierw bym chciała, bo jeszcze, bo tu mam fioletowego zrobione.
Ale te farbki bez wody chyba, wiesz, Selena się używa.
Ale można. Można, że to, to trzeba tak, wiesz. Dobra. Teraz może wezmę sobie żółty chciałam, żeby tak ładnie to wyszło. Ech. O, otworzyłam. O Jezus, spadło. <laughs> Dobra. Teraz wkładamy i zakręcamy. Tu mama ma zakrętkę. No i zaczęłam właśnie teraz malować. <laughs> Ale się cieszę. Dobra, czekajcie. Muszę sobie wyjąć to jajo, kurczę, będzie trudno. E tam, pomaluję sobie po prostu. Lecimy. Muszę trochę... O, jaki piękny kolor ten żółty, taki neonowy. No, to jest nawet napisane neon. Dobra, lecimy, teraz biorę.
Ile wysycha ta farbka?
Nie wiem, bo nie wiadomo ile się, tyle się ile nałoży, to tyle będzie snąć. Nie wiem, jak to powiedzieć, bo ja to trzeba długo, to rozumiesz, nie? Ja będę tak, takie na kolorowo chcę zrobić. Potem zrobię drugą warstwę. Dobra. Teraz bym potrzebowała znowu fiolet. To muszę sobie patyczek zrobiłam, połączyłam dwa i taki długi wyszedł. O Jezus, coś się nie uda. Jak jeszcze nie daliście, jak jeszcze nie daliście łapy w górę, to na co czekajcie? Dawajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, jak jeszcze mnie nie subskrybujecie. Czekajcie. Muszę sobie włożyć. Kurde, nie uda się. I co ja teraz zrobię? To ja nie wiem.
Daj ci Boże. Ono jest mokre?
Tak sobie. Dobra. O. Dzisiaj mi da taki ładny sweterek.
No, faktycznie ciężko jest trafić, wiesz. Hmm.
Dobra, daj.
No już prawie. Gdzie jesteś, dziurka?
Dobra, daj, daj. Daj mi to.
Bo tak jak będziesz malować, to to nie, nie?
Ale nie, nie chcę malować sobie na chwilę, żeby wyschło.
Hmm, no to włóż... Kurczę, nie wiem, widzisz, jak już wyleci. To ciekawe, że nie, nie można trafić, nie?
To podtrzymam sobie.
O, ja teraz przeschnie, ale jeszcze raz bym musiała, nie?
No, bo musisz drugą warstwę położyć. Na razie tak się to... Na razie tak wygląda. Jeszcze mam niedokończone, bo chcę tak dwukolorowe ładnie zrobić. Teraz muszę... O właśnie, o to mi chodzi, jak mam teraz to zrobić, bo ja chcę otworzyć teraz tą farbkę i kurczę, nie mam jak... Jak trzymam tego. O, udało się. Ała. Okej. Mam. Teraz muszę umoczyć w wodzie, bo mam na inny kolor. Pędzelek. Czekaj, co mam zrobić? Dobra, niech będzie. Okej. Mm, odłożę na razie ten pędzelek tu. I sobie wezmę na przykład ten pędzelek. Bo ja bym potrzebowała, kurczę, do innego. Dobra. Dobra. Teraz bym potrzebowała mm, żółtego. Dobra, zrobię już ten cały odcinek, jeden żółty. Etam. Mama, jak się nudzisz? Bierz drugie. Bo mama się nudzi, bo już skończyła i musi wyschnąć, aż jej wyschnie i musi zrobić drugą warstwę. Ja też zrobię zaraz drugą.
Tak na razie się to... Ten... Na razie tak wygląda tak dziwnie. Tak kolorowo, dwukolorowy, taki ładny. Ale nie, że na pół. Tu są na przykład taki, tu i tu jest taki. Jeszcze są takie dwa, widzicie? Są takie dwa nie obok siebie, bo z tej strony i z tej strony, drugi jeden z tej strony żółty i z tej tutaj. No i muszę chwilę teraz poczekać, aż wyschnie. Właśnie to jest teraz najgorsze w tym. Poczekaj. A może by się udało zrobić tak, żeby... Nie, to jest za mało. Zaraz przyjdę. Chwila. O nie, ekspres się nam włączył. <laughs> Bo on się sam włącza, ten ekspres. O nie, i jak ja teraz to włożę? Muszę... Trzy, cztery. I spadło. O, jest, idę umyć ręce, zaraz wrócę. Całe mam od tej, od fioletu i żółtego. Mamy taki piękny ręczniczek z takim ładnym króliczkiem. Właśnie sobie wycieram ręce. Teraz pójdzie na kaloryfer, żeby wyschnął. A tu tak się na razie prezentuje moje jajo. Musiałam je włożyć do kieliszka, bo nie miałam jak. Niech to wyschnie teraz. Potem to wyjmę. No. A teraz robię następne. Tymczasem to położę na kaloryferze, żeby szybko wyschło. Najlepiej tak będzie. Tak będzie, super. Dobra, chwila. Muszę tylko sobie zawiesić ręczniczek. O, tak, super. No i na razie mam gotowe jedno jajeczko, a drugie chcę zrobić, nie wiem jak to, nie wiem. Ale pokażę wam teraz, mamy jajeczko. Jest takie piękne, całe różowe jajeczko. Zaraz mama zrobi drugą warstwę, bo na razie jest takie, wiesz, przełuskowe. Więc nie mam jak. Więc na razie mama czeka, aż wyschnie. A ja robię tymczasem drugie, a ty mama też rób na tymczasem drugie. Mnie, mama, mamie się nigdy nie chce ze mną nic robić. Bo mama ma tyle do robienia, że szok.
Dobra. Mm. Teraz bym potrzebowała... Tak, ten, ten był ładny, taki przełyskowy, taki, taki brokat jakby. Dobra. Tego chyba nie będę potrzebować. Albo sama. O, teraz już mam pomysł. Że szok.
No to ciężko schnie, nie? Hmm.
No, musisz chwilę poczekać. Ja sobie nad kaloryferem zrobię. Ja sobie to tak owinę. O. Trudno mi to będzie zrobić. Poczekaj. Jakby taki prezent to by był. O, właśnie wiążę te drugie jajo. O. O, o, jest, jest, udało się. Dobra. Idę po nożyczki, czekajcie. Teraz potrzebuję nożyczki. O nie, gdzie one są? Chyba ich nie znajdę. To nie wiem.
Nożyczki, no masz nożyczki tam, gdzie zawsze, w szufladzie, no.
Patrzyłam. Dobra.
No zaraz ci dam moment, no co ty, nie rób problemu, że nie idzie znaleźć nożyczek.
No bo nie ma. <laughs> Dobra. Sobie taką ładną kokardkę.
Czekaj.
Okej. O, jaki piękny będzie.
Tu są jedne, wystarczy trochę popatrzeć na selkę. Proszę.
Dzięki.
Dobra. Wyszła taka piękna kokardeczka. Tu trzeba tak zahaczyć, tu ustroić. O. O i tak właśnie, o to mi chodziło. Teraz wkładam jajo. I mam taką piękną kokardeczkę. Taka jest tylko tam boki, to tak wezmę. O, tak właśnie. O tak, super. I mamy gotową. I tak ładnie zawiązałam. Teraz jeszcze tym brokatem tak ozdobię, że będzie piękne, superowe. O Jezus, ała moje palce. Trudno, trudno to robić. Ja tylko sobie pomoczę pędzelek. Dobra, pomoczyłam. Teraz... Kurczę, jest za bardzo mokry
Co mokre?
pędzelek. A do...
No tam masz jeszcze jeden suchy, no to weź ten suchy.
No wiem, ale nie, bo trzeba trochę umoczyć.
Mm, to spróbuj, no co?
Nie, ja idę po chusteczkę, żeby było łatwiej, żebym się tak wycierała.
No tam masz chusteczki.
Okej. Okej. Już jeden wytarłam. Okej. Najpierw sobie zrobię to. Tutaj. Wow, jaki piękny. O Jezus, jak płyn taki. O kurczę. Muszę to szybko rozsmarować. Taki ładny brokat. To jakby taki... Patrzcie, jak ładnie. To nie wiem, czy to widać. Tu jest taki brokat wokół. Za bardzo nie widać, ale potem jak się wyschnie, to może będzie lepiej widać. I czemu my bez światła jesteśmy tak? Nie wiem, coś mi jest tak.
Nie, no tu jest dzienne światło, wystarczy.
Dobra. Dobra, teraz tu. Teraz tą kokardkę tak zrobię. Ale fajne jest to. Taki brokat. O nie, spada!
Dobra. Nie tam. Dobra. Teraz to trzeba tak zrobić. Jest gotowe, piękne jajeczko. Jeszcze niech wyschnie. Ale piękne. Patrz, mama, jakie piękne sobie.
Wow, ale czad, no.
Mówiłam, że te druciki się do czegoś przydadzą. Dobra, teraz je włożyłam, żeby wyschło. Idę na kaloryfer, żeby je dać. Jestem... Bo my mamy od ała, ale się uderzyłam o ścianę. Ale tam, dobra. Uderzyłam tak pff, głową w tył poszło. Ała. Ale mam guza. Dobra. Dobra. Ty już mama zrobiłaś? To już pewnie, pewnie już wyschło.
Nie, jeszcze widzę, że nie do, nie do końca.
Tym tutaj w środku najbardziej, raczej tutaj wiesz. Ała. Ale możesz robić drugą warstwę zaraz.
Widzisz, jeszcze brudzi. Hmm.
Masz na razie to zrób sobie.
No nie, bo, bo ja chcę jeszcze jedno takie.
Albo nie, bo ja chcę.
To zabierasz mi?
Dobra, masz.
No to nie, no to zrobię nowe, nie?
Okej, to jeszcze sobie porobimy potem. Albo dobra, masz. Ja sobie tymczasem coś innego porobię. Ja coś zrobię z drucików. Czekaj. Tylko co? Wąsy? <laughs> Chyba tak. Zrobiłam wąsy. <laughs> Dobra, są. Nie wiem, co mam zrobić z tych patyczków. One są takie fajne. Się podobają. Mogę z tego zrobić kwiaty. <gasps> Mam pomysł. O Jezus. Nożyczki bym potrzebowała teraz.
O jest. O nie. Nie udało się. Mogłam tam przed bardziej uciąć. Ale nie jest okej. O. Pierwszy płatek. Zobaczycie, to niespodzianka, co z tego wyjdzie. To jest taka niespodzianka. O. To jest taka niespodzianka. Pierwszy płatek. Drugi. Ten potrzebuje inny kolor. Ten może wezmę taki. Ten nie, z tego nie, bo z tego robię takie kółeczko. O nie, powiedziałam kółeczko, że będziecie wiedzieć, o co chodzi. No bo jak płatki i kółeczko w środku, to będzie kwiatek. Taki piękny. Będzie cudowny. Naprawdę. Taki piękny. Na dzisiaj już chyba nie będzie więcej tych filmików. Dzisiaj to, na dzisiaj jest koniec. Ostatni filmik. Bo na jeden dzień powinnam jeden filmik, no i tak się właśnie robię. Teraz bym potrzebowała tak zrobić, żeby to tak związać.
Wyłącz to, kochanie.
Co?
Wyłącz to.
Dobra. To mm, ja już muszę kończyć, to pa!